Droga córeczko, nie mówię ci tego zbyt często, ale prawda jest taka, że bardzo cię kocham. Zależy mi na tym, żeby stawać się dla ciebie jak najlepszym tatą, dlatego zapraszam cię do rozmów, które pomogą mi lepiej zrozumieć, co dzieje się w twoim życiu. Czy byłabyś gotowa spędzać ze mną trochę więcej czasu?
TatoNet prezentuje książkę i audiobook doktor Michelle Watson-Canfield pod tytułem LetsTalk. sześćdziesiąt pomysłów na rozmowę taty z córką. Audiobook czytają Małgorzata Buczkowska,
Dariusz Kowalski.
Weronika Sawarzyńska.
Stwórz własny, niepowtarzalny przewodnik po świecie swojej córki, wsłuchując się w jej opowieści i doświadczając niezwykłego przywileju stawania się osobą, której całkowicie ufa.
Porozmawiajmy. LetsTalk.